Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w pierwszym listopadowym odcinku cyklu Historia z górnej półki. To nie przypadek, że dzisiaj będziemy mówić o książce, która dotyczy miasta Lwów i z górnej półki ściągamy pracę, która wprawdzie ukazała się pod koniec ubiegłego roku, ale na aktualności nic nie straciła. Znany polski reporter Ziemowit Szczerek, między innymi z łamów polityki, znany, ale autor też już ponad chyba dziesięciu książek, popełnił jako jedną z ostatnich pracy zatytułowaną Wymyślone miasto Lwów. Dlaczego o tej książce mówimy w listopadzie? Dlatego, że również w tej książce opisuje dramatyczne wydarzenie w historii stosunków polsko-ukraińskich. W ostatnim czasie wiemy, że w relacjach polsko-ukraińskich było mnóstwo serca okazanego przez Polaków Ukraińcom. Było też wiele zmiany nastawienia Ukraińców do Polaków i pomimo kryzysu zbożowego, to to, co na przestrzeni dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku się zadziało, z pewnością pozostanie na długo w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ale listopad tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, miesiąc, o którym również pisze Ziemowit Szczerek, to był czas walk o Lwów. Ale jest to książka, gdzie historia przeplata się z teraźniejszością. Jest to książka, w której poznajemy zwykłych mieszkańców Lwowa, którzy opowiadają o swoim życiu, ale poznajemy również mera Lwowa, Andrija Sadowego. Poznajemy wybitnych prozaików i pisarzy ukraińskich. Poznajemy wreszcie specyfikę narodu ukraińskiego, który nie jest jednolity. Nie jest jednolity dlatego, że część z Ukraińców nie kryje się przed tym, nazywając na przykład Lwów Banderstadt, a inni mówią, niech nigdy nie stanie się to, co zadziało się podczas drugiej wojny światowej. Szanowni Państwo, w poprzednim miesiącu sięgaliśmy do opasłych tomów poświęconych Robertowi Oppenheimerowi, Barbarossie. Tym razem zachęcamy Państwa na chłodne listopadowe wieczory do sięgnięcia po niepozorną, nieco ponad dwustustronicową, ale bardzo ciekawą książkę poświęconą miastu, które jest ważne zarówno dla Ukraińców, jak i Polaków, ale również miasto, i o tym również Państwo przeczytacie, reklamuje się jako miasto kawy, jako miasto czekolady i jest takim swoistym małym Wiedniem. Ale po lekturze tej książki wiem jedno. Wiedeń to Wiedeń, a Lwów to Lwów i warto zobaczyć jedno i drugie, a zanim będzie możliwość swobodnie pojechać do Lwowa, warto sięgnąć na górną półkę po książkę Ziemowita Szczerka Wymyślone miasto Lwów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.